Witam serdecznie w Technikum Rolniczym w Zamościu. Krótki rekonesans, wizyta w otoczeniu szkoły. Bardzo dużo obficie kwitnących roślin. Połowa lipca. O, w tej chwili jest już godzina wieczorna, ale jeszcze jakieś owady dziko żyjące, prawda, oblatują kwiaty. Zaopatrują się naprawdę bardzo cenny pyłek, nektar. Kwiecisty ogród, zadbany. Trzmiele również odnajdują pyszne pożywienie. Również nasze pszczółki, które od jakiegoś czasu żyją w pobliżu szkoły, również korzystają z obfitości nektaru, pyłku. Zbliża się burza, także większość owadów, prawda, pozostaje w tej chwili w ulach, ale te bardziej odważne jeszcze kończą pracę.